Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym porannym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Dziś przeanalizujemy sobie możliwe scenariusze na najbliższy dzień czy na najbliższe sesje. Jak wiemy, mamy okres świąteczno-noworoczny, także nie spodziewamy się tutaj jakichś większych ruchów, chociaż przez mniejszą płynność mogą być jakieś nagłe skokowe ruchy mogą się pojawić, natomiast standardowo raczej zmienność i płynność powinna być mniejsza. Oczywiście zanim zaczniemy, prośba o to, aby zapoznać się z ostrzeżeniem o ryzyku i już przechodzimy do platformy i rysujemy możliwe scenariusze na dzień dzisiejszy. Dobrze, jeśli chodzi o dzisiejszą sesję, no kalendarz przedstawia się następująco. Raczej, tak jak mówiłem, nie należy oczekiwać, że tutaj pojawi się większa zmienność, gdzieniegdzie jeszcze mamy święta. Mamy teraz 3 dni, tak, do końca roku, 3 dni sesyjne, większa zmienność dopiero w styczniu. Natomiast dzisiaj w kalendarzu no, jedyne dane, które poznamy, na które można zwrócić uwagę, to są dane o zapasach ropy, raport API 22:40. Natomiast wcześniej jeszcze mamy dane o wnioskach o kredyt hipoteczny ze Stanów Zjednoczonych i indeks Fed z Richmond, natomiast do południa kalendarz jest całkowicie pusty. Wczoraj oczywiście część rynków działała, pisaliśmy też dla Państwa tutaj krótko o tym, co się dzieje wczoraj. Niemniej ta zmienność też była mniejsza i za dużych przetasowań tutaj na wykresach nie było. My sobie zaczniemy tradycyjnie od DAX-a. Jeżeli pojawią się jakieś propozycje, to proszę o taką wiadomość na czacie. Natomiast jeżeli chodzi o te podstawowe instrumenty, od których zawsze zaczynam, to jest DAX, później będą to indeksy amerykańskie, euro, dolar, zerkniemy sobie także na surowce i być może na bitcoina. Natomiast tutaj co do DAX-a mamy cały czas trend wzrostowy. To, co pojawiało się tutaj jeszcze w połowie miesiąca, takie potencjalne sygnały korekcyjne, to nie doprowadziło nam do żadnego większego cofnięcia. Tak jak wspominałem, na razie nie ma co na siłę szukać szczytu, mimo że taka korekta powinna się pojawić, czy byłaby czymś zupełnie zdrowym, no to na razie nie widzimy żadnego cofnięcia, a trend, jakby nie patrzeć, jest od końcówki października wzrostowy, więc niewykluczone, że w przypadku utrzymania tego sentymentu zobaczymy jeszcze tutaj jakąś próbę ataku na poziom 17 140, który wynika z mierzenia zewnętrznego 127,2% ostatniej fali w dół. Więc na razie, mimo tego, że jesteśmy względnie wysoko, tak, to są rekordowe poziomy, to na razie nie ma pretekstu do wykonania jakiejś realizacji zysków. Jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy H1, no to to, na co zwracaliśmy uwagę też w ubiegłym tygodniu, to jest cały czas poziom 16 744, poziom, który wynika z równości z poprzednią korektą spadkową. No a to, co się dzieje tutaj, no to wygląda to na jakąś konsolidację, przynajmniej początek takiej konsolidacji. Niemniej, tak jak wspomniałem, trend jest wzrostowy, więc gdyby było cofnięcie średnią 100-okresową, będziemy traktowali jako wsparcie, mimo że ona tutaj została nadbita czy była naruszona w minionym tygodniu. Tak na razie sentyment pozostaje wzrostowy. Możemy zejść sobie tutaj jeszcze na niższy interwał czasowy M15, żeby precyzyjniej określić ten poziom wsparcia, bo tutaj widzę, że były dwie korekty bardzo podobnego zasięgu. Tu dokładnie sobie je zmierzmy. Pierwsza, druga, no i gdyby historia się miała powtórzyć, no to mamy wsparcie w rejonach poziomu 16 900. Można by też wziąć pod uwagę te wcześniejsze tutaj reakcje cenowe, przez co powstaje nam taka strefa między 16 900 a 16 910 i to się wydaje kluczowe wsparcie w takim krótkim terminie na dzień dzisiejszy. Dobrze, dalej przejdźmy sobie do euro-dolara. Jeżeli chodzi o główną parę walutową, no to tutaj w ostatnim czasie było sporo zamieszania. Natomiast w ubiegłym tygodniu mówiliśmy, że cena utrzymuje się powyżej 1,10, no i że póki się będzie utrzymywała, tak będzie istniała szansa na dalszy ruch w górę. Wczorajsza sesja potwierdziła ten scenariusz, zamknięcie wysoko białym korpusem bez górnego cienia, mimo że to zmienność nie przekraczała 30 pipsów w ciągu sesji, tak mamy potwierdzenie przebicia się ceny powyżej 1,10, no i wydaje się, że jakby ten scenariusz bazowy jest cały czas aktualny, czyli ruch w kierunku 1,11, gdzie mamy zniesienie 78,6 całej ostatniej fali spadkowej. Czyli tutaj, żeby doszło do większego cofnięcia, notowania musiałyby z powrotem spaść poniżej poziomu 1,10, a najlepiej 1,960. Wtedy można by oczekiwać większego ruchu w dół. Na razie ten sentyment jest wzrostowy i to, co też mówiliśmy w ubiegłym tygodniu, że poziom 1,10 od drugiej strony on powinien stanowić wsparcie. I tutaj tak było, czyli było wybicie w górę, potem test od drugiej strony i z tego miejsca ruch na jakieś 40 kilka pipsów w górę. Dalej ten poziom pozostaje istotnym wsparciem, więc przedłużamy sobie tę strefę okolice 1,10 to jest dalej to miejsce, gdzie ewentualnie po korekcie może pojawić się jakaś reakcja kupujących. Gdyby korekta była większa, przekładamy ten układ 1 do 1 i na ten moment są to okolice 1,0930. Jego złamanie oznaczałoby powrót do spadków, ale na razie ciężko o tym mówić, bo notowania znajdują się na wysokości lokalnych wierzchołków. Dalej zerknijmy sobie jeszcze na indeksy w Stanach. Widzę, że tutaj pytali Państwo srebro.
i gaz, też sobie na to zerkniemy i na naszą polską giełdę również. Jeżeli chodzi o indeksy amerykańskie, no to tutaj wczoraj sesja zamknęła się wyżej. Zaczniemy sobie może tutaj od Nasdaqa. Zobaczmy, że jest to kolejny wyższy szczyt, powyżej 17 tysięcy punktów. I tak naprawdę no tutaj nie ma za bardzo punktu zaczepienia, bo te najwyższe poziomy historycznie mieliśmy koniec 2021 i tu póki cena utrzymuje się powyżej tej szerokiej strefy zaznaczonej kolorem różowym, no to jest cały czas szansa na kontynuację ruchu wzrostowego, więc ja na siłę nie szukałbym tutaj szczytu, mamy silny sentyment wzrostowy od końca października. Jedyne co, zaznaczam tutaj tę geometrię, gdyby coś się pojawiło, jakaś realizacja zysków, jakieś większe cofnięcie, no to to jest wsparcie, które bierzemy pod uwagę. Geometria na ten moment zgrywa się ona także ze średnią 100 okresową, ale notowania są na wysokości lokalnych szczytów, więc ciężko myśleć o tak dużej korekcie. Dopiero kiedy ona się rozpocznie, no to ten układ będzie można tutaj jakby odłożyć na wierzchołek i wtedy jego dolne ograniczenie powinno stanowić wsparcie. Na innych indeksach wygląda to podobnie, też no wczoraj było delikatne poprawienie szczytów. S&P także zamknął się najwyżej tutaj w historii. No i czego oczekiwać? Dalej na razie, mimo że tak jak mówiłem, ta korekta by się przydała, tak, byłaby czymś zupełnie zdrowym, no to tak na ten moment nie widać przesłanek co do takiego ruchu, więc ja bym był tutaj ostrożny w szukaniu szczytu i po prostu po korektach szukał ewentualnego zakończenia tych korekt i próby dołączenia się do głównego trendu. Na ten moment cena oscyluje na wysokości lokalnego wierzchołka, więc gdyby doszło do cofnięcia, możemy wziąć pod uwagę średnią 100-okresową z interwału godzinowego, która też ładnie była testowana tutaj na sesji 22 grudnia. Nic więcej raczej tutaj nie wymyślimy. Przechodząc dalej do rynku surowcowego, jeżeli chodzi o złoto. Złoto znajduje się w silnej tendencji wzrostowej. Może to będzie tutaj dobrze widać na interwale 4-godzinowym. Ostatnio mówiliśmy sobie o tym, że złoto po wybiciu tutaj powyżej poziomu 2,046 może dać ten ruch w górę. No i faktycznie taki ruch się pojawił. Strefa pozostaje dalej wsparciem 2,046. Tutaj było coś na kształt takiej formacji trójkąta. Zaznaczaliśmy to w ubiegłym tygodniu. Wybicie w górę dało ruch na ponad 20 dolarów. Zabrakło do targetu 2,078, natomiast wydaje się, że jest to dalej target prawdopodobny, potem gdzieś 2,107. Natomiast na ten moment, jeżeli doszłoby do cofnięcia, oczywiście ta strefa pozostaje istotnym wsparciem, dopiero zejście poniżej niej mogłoby oznaczać powrót do spadku, więc na razie sentyment dość dobry i też jeżeli euro-dolar będzie kontynuował ruch w górę, także będzie to dobra wiadomość dla rynku złota. Na srebrze mamy podobnie, choć delikatnie gorzej, w sensie złoto Patrząc chociażby na te ostatnie 2-3 dni, wygląda lepiej technicznie niż srebro. Natomiast tutaj też no, nie ma na razie żadnych przesłanek spadkowych. Zobaczmy sobie, że po tym silnym ruchu w górę, który miał miejsce 13 grudnia, nie pojawiła się żadna większa korekta, w sensie tutaj nawet później, tak, większa niż ta pierwsza, więc na ten moment kluczowym wsparciem na dzisiaj są okolice poziomu 24 dolarów, delikatnie poniżej nam wypada geometria. Grupuje się to ze średnią, więc poziom jest bardzo ważny. Jeżeli tutaj pojawią się kupujący, będzie szansa na wznowienie tego sentymentu wzrostowego, który mamy od połowy miesiąca. Z kolei spadek, trwałe przebicie się poniżej 24 może dać szansę na korektę w kierunku 23,30. Natomiast na ten moment nie wygląda to źle. Sentyment mamy na srebrze wzrostowy. Dalej przechodząc, jeżeli chodzi o gaz, tutaj rozgrywaliśmy trade dnia, który na razie utknął troszeczkę. Przypomnę, że tutaj skupiliśmy się na tej geometrii, równość z poprzednim ruchem wzrostowym. Jak na razie, może pousuwamy te kreski, żeby nam to nie zaburzało tu wykresu. Jak na razie wydaje mi się, że jeszcze tutaj sytuacja techniczna przemawia za ruchem spadkowym, bo kilkukrotnie, ale jednak była tutaj obrona, czy to średniej, czy geometrii, więc póki cena pozostaje poniżej tej strefy 2,50, 2,55, 2,52, 2,55, jest cały czas szansa na wznowienie tego ruchu spadkowego. Co prawda trwa to długo i im dłużej cena będzie się tutaj konsolidowała, tym gorzej dla scenariusza spadkowego, ale na razie jeszcze jest on według mnie aktualny. Gdyby doszło do wybicia tych wierzchołków tutaj z 19, 20, 21 grudnia, wtedy będzie szansa na zmianę sentymentu i większą korektę tutaj w kierunku 3,00. Natomiast na ten moment, mówię, cena jest jeszcze pod oporem, także można powiedzieć, że od początku listopada cały czas mamy tutaj sentyment spadkowy. No i celem oczywiście, gdyby ten ruch został wznowiony, jest ostatni dołek, czyli poziom 2,23. Przechodząc jeszcze do naszego polskiego rynku, zerknijmy na WIG20. WIG20, który tutaj najpierw może interwał dzienny, chociaż tu miałem jeszcze drugi wykres. Coś tutaj mi się poprzestawiało, natomiast o, tu chyba on będzie. Sekundę.
Tutaj będzie to delikatnie czytelniej. Jeżeli chodzi o WIG20, dotarł on do tego poziomu, o którym sobie mówiliśmy ostatnio. Co prawda też za sprawą rolowania, niemniej poziom 2387 jest na ten moment oporem. Tutaj jakieś reakcje podażowe się pojawiły, także znowu się powtórzę, podobnie jak na innych indeksach, korekta byłaby czymś zupełnie zdrowym, ale no to nie jest przesłanka, za którą powinniśmy rozgrywać tutaj pozycję. Więc mimo że jest szansa na korektę, bo mamy tutaj podażowe formacje świecowe też na ciekawym oporze, bo jest to głębsze mierzenie zewnętrzne z ostatniej fali w dół. Tak na razie wiarygodnych sygnałów jeszcze co do tego nie ma. Gdyby się pojawiła korekta, bierzemy pod uwagę tutaj te mniejsze zasięgi, które mieliśmy w ostatnim czasie na około niecałe 80, 70 kilka punktów i to jest na ten moment najbliższy poziom wsparcia, więc to dolne ograniczenie układu 1 do 1 pokrywające się też niejako wcześniejszym lokalnym szczytem. Gdyby doszło do korekty, to jest pierwsze miejsce, skąd może rozpocząć się kolejna fala w górę. Gdyby było większe cofnięcie, no to wtedy ten układ, który był tutaj na początku zaznaczony, ten większy, on będzie się grupował tutaj ze strefą wsparcia w rejonach 2276, więc to jest kolejny poziom wsparcia, jeżeli chodzi o WIG20. Więc na razie jednak mimo wszystko sentyment wzrostowy. Na sam koniec rzut oka na rynek kryptowalut. No i tutaj, jeżeli chodzi o Bitcoina, wczoraj, no może faktycznie tutaj na rynku krypto była największa zmienność z tych rynków, które zazwyczaj analizujemy. Natomiast jeszcze to jest za wcześnie, aby myśleć o zmianie sentymentu. Zobaczmy na interwale tygodniowym, zaczyna to przypominać konsolidację, tak? Po tych silnych wzrostach ze świecy tutaj z 3 grudnia mamy coś na kształt konsolidacji, ale jednak sentyment ten długoterminowy od końcówki ubiegłego roku jest wzrostowy, więc tutaj jeszcze może sobie zejdźmy na H4, bo to, o czym sobie wspominaliśmy ostatnio, to była ta średnia stuokresowa. Ona była bardzo ładnie tutaj broniona w listopadzie. Każdorazowy jej test prowadził do nowego impulsu, aż w końcu doszło do tego wybicia na kilka tysięcy dolarów w górę. Potem było cofnięcie, znowu zwracaliśmy uwagę na średnią, znowu się pojawiła reakcja popytowa i teraz po raz jakby kolejny cena spadła w rejony średniej stuokresowej. Ona, tak jak widzimy już tutaj, czy to w grudniu 12, czy później 18 była nadbijana, ale każdorazowo jej test czy powrót ponad nią prowadził do kolejnej fali w górę. No i mamy teraz sytuację analogiczną, znowu średnia została naruszona, ale też pojawia się reakcja popytowa, więc jeżeli notowania zdołają wrócić powyżej średniej, będzie to przesłanka za tym, aby został wygenerowany ruch w kierunku ostatnich wierzchołków, a tutaj też no, testów już było 3, więc każdy kolejny test rodzi ryzyko, czy też szansę co do tego, abyśmy zobaczyli wybicie w górę. Gdyby jednak cena pozostała poniżej średniej i tutaj się zaczęła boksować, konsolidować, będzie szansa na korektę w kierunku 40 tysięcy dolarów. Ale na razie no tutaj zwróciłbym uwagę na to, co się dzieje wokół średniej. Jeżeli cena wróci powyżej, będzie szansa na powrót do tendencji wzrostowej. Dobrze, i powoli zmierzamy do końca. Jeszcze tutaj padła propozycja ropy i USD jena. Zerknijmy sobie na ropę. Jeżeli chodzi o ropę WTI, to mamy ciekawą sytuację z racji tego, że cena dotarła do pierwszego takiego kluczowego poziomu oporu z perspektywy metodologii overbalance. Wcześniej została wybita tutaj linia poprowadzona po ostatnich wierzchołkach, co może oznaczać szansę na zmianę trendu. Dodatkowo cena przebiła się powyżej średniej i zobaczmy, że były testy od drugiej strony, tutaj 21 i na sesji wczorajszej, co w teorii może oznaczać właśnie próbę zmiany sentymentu. Ostatnim oporem do przebicia został poziom 76,20. Tutaj mamy zgrupowanie pierwszego z mierzeń FIBO i tej wspomnianej geometrii wynikającej z metodologii overbalance, więc jeżeli cena pozostanie poniżej, jest szansa na wznowienie ruchu spadkowego. No ale na razie widzimy, że ta reakcja jest bardzo niewielka, więc jeżeli cena będzie się tutaj konsolidowała, boksowała w tych rejonach i w końcu dojdzie do przebicia powyżej 76,20, wtedy będzie szansa na uruchomienie jakiegoś większego ruchu w górę z celem nawet na powyżej 80 dolarów za baryłkę. Więc na ten moment pojawiła się reakcja podażowa na sesji wczorajszej, no ale nie ma kontynuacji, więc jakby tu bym zachował ostrożność, poczekałbym, jeżeli poziom 76,20 zostanie zanegowany, wtedy ten ruch w górę może przyspieszyć, ale na ten moment jeszcze scenariusz spadkowy jest realny, on może zostać wznowiony, czy te spadki mogą przyspieszyć nam, kiedy cena spadnie z powrotem poniżej średniej stuokresowej, czyli na ten moment poziomu 73,50 i on jest też na ten moment najbliższym wsparciem. Ostatni instrument, który sobie przeanalizujemy, będzie to USD Yen. USD Yen, który przetestował od drugiej strony tutaj poziom 144, 170, 175 i na razie wydaje się, że jest ryzyko pogłębienia ruchu spadkowego, no bo tutaj wcześniej mieliśmy trend wzrostowy, cena i wybiła się z kanału, i wybiła, zanegowała układ 1 do 1, więc na ten moment poziom, o którym sobie mówiliśmy w ubiegłym tygodniu, czyli okolice 144,17, jest to kluczowy opór, więc jeżeli cena pozostanie poniżej, będzie szansa na wznowienie ruchu spadkowego, natomiast dopiero powrót powyżej tego poziomu może dać szansę na po pierwsze ruch w kierunku średniej, a potem być może do odrabiania całych tych strat, które obserwujemy od połowy listopada. Ale tak średnioterminowo poziom 144,17 jest kluczowym oporem. Ewentualnie możemy zejść tutaj jeszcze na niższy interwał, no bo tamte zasięgi też są duże. Czy tu coś ciekawego widać na H1, tak intradayowo? Za bardzo Za bardzo nie, bo tutaj mieliśmy układ spadkowy, który trzymał ten ruch w dół, ale on został, zobaczmy, już zanegowany, czyli pojawiały się reakcje tutaj, w tym miejscu, także tutaj. Tutaj również doszło do zrównania się z ostatnim dołkiem, no i na ten moment poziom jest wybity, więc tak bardzo intraday mamy do czynienia z zanegowaniem układu 1 do 1, co może w teorii dawać szansę na większe podbicie tutaj w górę, więc być może dojdzie do podbicia właśnie w kierunku znowu poziomu 144,17 z interwału dziennego. Więc tak by to wyglądało w krótkim terminie. Dobrze, myślę, że na ten moment ode mnie to będzie wszystko. Ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę, za obecność. No jest to taki okres, w którym też nie wszyscy lubią tradować. Na pewno przyjdzie nam poczekać na tą większą zmienność do nowego roku. Tymczasem ja życzę powodzenia w inwestycjach dla tych, którzy z rynkiem walczą i zachęcam oczywiście do śledzenia zakładki wiadomości, gdzie na bieżąco będziemy komentować to, co na rynku się dzieje. Także do usłyszenia i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach.